Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Damian Piwowarczyk, uczestnik historycznego turnieju wagi półciężkiej na gali KSW Epic. Damian, jak twoje przygotowania?
Nie no, bardzo dobrze. W większości w Czerwonym Smoku, aczkolwiek ostatnio byłem z Michałem w Warszawie. Odwiedziliśmy Unique, odwiedziliśmy Skrę. Kilka nam myczków chłopaki przekazali. Jeszcze się motorycznie oczywiście przygotowuję cały czas Studio Move Better. No i widzę, że już wygląda to coraz lepiej. Zaczynam być naprawdę zadowolony ze swojej formy, ale mam jeszcze prawie miesiąc czasu, także na pewno będzie elegancko pod koniec lutego.
Jeśli chodzi o twój okres sparingowy, to z kim głównie sparowałeś w tych klubach, które wymieniłeś?
W Uniku i Skrze, wiesz co, akurat przyjechaliśmy w takim momencie, że była gala w KSW i w Uniku akurat wszystkie chłopaki bili się na gali, plus wjechaliśmy głównie na treningi techniczne, więc bardziej sobie robiłem technikę, nawet z Michałem, ale naprawdę fajne rzeczy. A w Skrze udało mi się na przykład posparować z Marianem Ziółkowskim, co prawda nie jest to moja waga, ale wysokościowo, długościowo, no to nawet oddaję niektórych przeciwników tam parametry. A no i przede wszystkim wysokolevelowy gdzieś tam zawodnik. Ja też Mariana lubię prywatnie, gdzieś tam jego charakter, także sobie gdzieś tam pogadaliśmy. No i ogólnie tam posparowałem też z chłopakami z Radomia, bo akurat Kaczmarczyk przyjechał z kolegami. I zdarzyło się tam jeszcze kilku kolegów w mojej wadze, ale tam imion nie pamiętam do końca.
Czy jakbyś wygrał ten turniej, to dobrze mi się wydaje, byłbyś najmłodszym mistrzem KSW w wadze półciężkiej.
Chyba Tomasz Narkun był, ale nie jestem pewien, on możliwe, że miał 26 lat, bo z tego co pamiętam on ma teraz 33 lata albo 32, a był mistrzem chyba 6 lat i 3 miesiące, to coś koło 26 roku, ale bardzo możliwe, to chyba kwestia kilku miesięcy by była.
Aha, czyli trzeba było to dokładnie sprawdzić.
No to nie wiem dokładnie, ale myślę, że bardzo blisko jesteś tego właśnie.
Jeśli chodzi o ten turniej, kto teraz wypada na twojego rywala? Bo jeszcze są 2 dni głosowania, dobrze wiemy, ale kto aktualnie, nie wiem, sprawdzałeś?
No pewnie, że tam odświeżam raz na jakiś czas. Aktualnie no Brazylijczyk Silva, tam jest chyba przewaga 6,5%, więc zdaje mi się, że to tak zostanie już.
Jeśli trafiłbyś na Brazylijczyka, to będzie zadowolony z tego losowania?
Tak, będę zadowolony. Ja gdzieś tam, nie ukrywam, namawiałem na swoim Instagramie, żeby tam oddawali ludzie głosy na opcję C, więc bardzo dziękuję. A zresztą sami Brazylijczycy widziałem, że tam liczne grono komentarzy właśnie na opcję C. Najwidoczniej ja też im przypasowałem. Także zobaczymy po prostu, kto jest mocniejszy.
Może myślą, że on jest doświadczony, ty młody, to że będziesz łatwym kąskiem, a to jednak może się troszeczkę przeliczyć.
<laughs> No tak, no ale wiadomo, gdzieś tam też logicznie na pewno jestem underdogiem, bo raz, że mam 3 razy mniej doświadczenia niż pozostała tam reszta chłopaków, no i mam 10 lat mniej od drugiego najmłodszego uczestnika, <laughs> więc nie dziwię się.
Słuchaj, Michał Kokos w twoim narożniku i kto jeszcze podczas walki?
No moi trenerzy Bartosz Jezierski i Przemysław Biskup.
Słuchaj, jak ogólnie się przygotowujecie do tego mentalnie, taktycznie? No bo to wiadomo, jeśli przejdziesz pierwszą walkę, musisz stoczyć drugą. Wiadomo, na jakichś zawodach tam kiedyś zdarzało ci się na pewno walczyć kilka razy, ale tu już jest walka taka, no można powiedzieć, na śmierć i życie w cudzysłowiu. Także jak ty podchodzisz do tego po prostu mentalnie?
Wiesz co, mentalnie to cały czas współpracuję z moim psychologiem, z Bartkiem i wiesz, widzimy się co tydzień, omawiamy strategię czy jakieś tam myczki, żeby po prostu dobrze to przepracować ten okres. Myślę, że taki szczególny, ważny moment to właśnie będzie między jedną a drugą walką, żeby gdzieś tam nie złapać rozproszenia, żeby się nie zastać. Też ważne na pewno będzie wyjście z półfinału w miarę bez obrażeń. No jest to coś totalnie nowego, wiadomo, gdzieś tam na początku kariery walczyłem w turniejach czy BJJ, czy MMA, no ale nie było takiej rangi zawodników i to było gdzieś tam w ochraniaczach czy na mniejszym levelu. No generalnie to będzie nie wiadomo, cały czas sobie wymyślam jakieś różne sceny w głowie, staram się, wiesz, rozmawiam o tym z psychologiem, ale na pewno wszystko wyjdzie w praniu i muszę po prostu na bieżąco podejmować jak najlepsze decyzje dla siebie.
Rozumiem. Słuchaj, Damian, KSW Epic teraz. Co później, kiedy walka? Jak uważasz?
Wiesz co, też już o tym gdzieś tam lekko myślałem. To zależy, bo na pewno jak zdobędę pas, to chciałbym się nim chwilę nacieszyć, chciałbym chwilę też wyluzować, czyli może pojechać na jakieś wakacje, zająć się tam sprawami prywatnymi, czyli pojechać do Białogardu, odwiedzić rodzinę, trochę czasu dziewczynie poświęcić, bo teraz to wygląda słabo generalnie, no bo większość czasu poświęcam na treningi, a potem po prostu leżę rozwalony na kanapie. Ale zależy jak to zdrowotnie przede wszystkim. Myślę, że wtedy, jeśli stoczę dwie walki, no to spodziewajcie się mnie dopiero po wakacjach chyba we wrześniu.
No tak, bo to jednak ten okres regeneracji musi wejść. Ale no, słuchaj, tego ci życzymy, żeby to były te dwie walki i dwie zwycięskie, żebyś ten pas no, nosił na swoich biodrach.
Super, no dziękuję bardzo, mam nadzieję, że to się ziści.
Słuchaj, dzisiaj ten media training wyglądał bardzo fajnie, no i te kopnięcie z latającym kolanem, wiem, że już tam chyba ponad 600 lajków w social mediach zdobyło.
A, że to z dzieciakiem? Tak. Tak, o, no to super, a widziałeś jeszcze soccer kicka, jak zrobiliśmy?
Nie, a widziałem przy klatce.
Tak, zrobiliśmy.
Ale soccer kicki nie będą dozwolone w waszej walce.
Nie, nie będą, to po prostu Wojek mówił, żeby coś ciekawego zrobić, no to wymyśliliśmy takie dwie akcje ciekawe.
A czy na przyszłość, jeśli byłoby KSW Epic 2, byłbyś zainteresowany walką na zasadach Pride, w których będzie teraz brał udział Gustafsson i Rusiński?
<laughs> Wiesz co, szczerze powiedziawszy chyba nie, bo bałbym się po prostu o swoje zdrowie. Wierzę, że wiesz, będę naprawdę levelowym takim wysoko zawodnikiem i będę dobrze opłacany, więc nie będę się musiał pchać w jakieś prajdy czy coś. No i przede wszystkim to jest ta kwestia zdrowotna. Już mi ręka pękła z 3 razy, nie chciałbym, żeby mi kolejne 3 razy pękła, nie?
No właśnie, lepiej nie, tym bardziej, że jesteś młodym, perspektywicznym zawodnikiem, jeszcze kariera przed tobą, więc lepiej to zdrowie szanować.
Tak jest, dokładnie.
Słuchaj, walka Mamed Khalidov, Tomasz Adamek. Pytam o to każdego dzisiejszego mojego rozmówcę. Wiadomo, no sercem będziesz na pewno za Mamedem, jesteście z tego samego sportu, ale jak to widzisz jako taki kibic bezstronny?
Jako kibic bezstronny, to tak jak mówisz, na pewno będę za Mamedem, no bo jestem za formułą MMA, gdzieś tam się wywodzimy razem z tego, ale no wchodzi do podwórka Adamka, tak? Adamek całe życie boksował, był mistrzem świata, jest to genialny, no i na pewno będzie miał ciężki orzech do zgryzienia Mamed, więc tak czysto logicznie uważam, że powinien wygrać Adamek, ale też wchodzi ta kwestia wieku. Może już się tam jakaś lekka rdza jest, też uważam, że wyjdzie w praniu.
Słuchaj, ostatnio widziałem, że byłeś na gali KSW 90 na żywo. Jak ocenisz tą galę i ogólnie te zaskoczenia? Przegrana Bartka Fabińskiego, nokaut Soldajewa, no bo mówię, to była wyrównana walka, ale jednak Stasiak był faworyzowany wśród bukmacherów. No i piękne zwycięstwo Arkadiusza Wrzoska. Jak ty ocenisz ogólnie tą galę? Może i ciebie jakaś inna walka zaciekawiła?
No przede wszystkim walka naszej Eweliny, nie? Odwrotny trójkąt, bonus wieczoru, bardzo fajnie i w końcu walka kobiet, która wyglądała tak naprawdę brutalnie, że tam widzowie raczej nie spali, tylko zachwalali to, widziałem, czy na żywo, czy w internecie. No Fabiński tak, bardzo, bardzo szybki knockout, gdzieś tam miał nawet drugą szansę, bo na chwilę odeszli i znowu został tam znoknautowany i dobity. No ciężko, słabo, słabo niestety, taki debiut, no słaby. A fajna walka Arka Wrzoska, chociaż ten jego przeciwnik wydawał się taki wycofany, ciągle stał z tyłu klatki, znaczy przepraszam, opierał się praktycznie o klatkę, obawiał się tych jego ciosów, na pewno ważą od groma i tylko czekał, żeby się wstrzelić w nogi, ale to były same nieudane próby.
Obawiał się.
No i Adam Soldajew bardzo ładnie, bardzo mi się podobał ten knockout, też uważałem, że Stasiak no, jest ciężkim rywalem, przekrojowym, gdzieś tam jak na początku walczyli, to widziałem ciągle te przedruchy, elektryczność, było to naprawdę widać, że chłopaki mają wysoki poziom, no ale capnął go i już nawet nie trzeba było dobijać.
Chciałbyś kiedyś przejść do wagi ciężkiej?
Myślę, że to jest chyba nieuniknione z moim wiekiem. A powiem ci nawet taką ciekawostkę, że po walce, jak tam przez chwilę miałem problemy zdrowotne, ale trenowałem cały czas, tylko tam mniejsza intensywność, to dobiłem prawie do 110 kilo, ważyłem 109 kilo, <laughs> także już by mi było ciężko zbić do półciężkiej. Aktualnie na co dzień ważę tam około 105 kilo, ale myślę, że koło tej 35 możliwe, że przejdę do ciężkiej.
Słuchaj, ostatnie słowa przed galą KSW Epic dla naszych fanów.
Zapraszam serdecznie do Gliwic 24 lutego. Mam nadzieję, że będziecie za mnie trzymać kciuki, kibicować, a ja po prostu postaram się dostarczyć fajerwerków w oktagonie.
Damian, życzę powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję. Poszło?
Tak, jest. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy Budowlane Paciorek www.pafiportadrzwi.pl i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.